Witajcie! Ile wiecie o starożytnych sztukach walk praktykowanych w klasztorze Shaolin? Zastanawialiście się nad tym, jaką siłę ducha i wytrzymałość muszą mieć mnisi, którzy osiągnęli mistrzostwo? Ich zdolności zadziwiają, a niektóre sztuczki wydają się wręcz nieprawdopodobne. Pewnie wiecie, że cały sekret zdobywania takich umiejętności polega na kontrolowaniu energii, a także harmonii z samym sobą i z otaczającym światem. Leżenie na włóczniach, chodzenie po zbitym szkle, picie wrzątku. To chleb powszedni dla mnichów z Shaolin. Ci mężczyźni są zdolni do wszystkiego. Najdziwniejsze jest to, że w chwilach próby naprawdę nie odczuwają bólu. Czy to w ogóle możliwe? Specjaliści twierdzą, że taką wytrzymałość można uzyskać po wielu latach treningów panowania zarówno nad swoim ciałem, jak i nad umysłem. Mnisi z klasztoru Shaolin mogą nie tylko leżeć na ostrych przedmiotach, ale też potrafią przełamać ostrą klingę, opierając ją o gardło. Jesteście w stanie w to uwierzyć? Napiszcie w komentarzach, jesteśmy bardzo ciekawi. Jeśli myślicie, że zwykłym staniem na jednej nodze nawet przez długi czas lub paroma przysiadami na niej zrobicie na nas wrażenie, to się mylicie. Co powiecie o tym mnichu? Wykonanie takiej liczby póz bez utraty równowagi jest doprawdy niezwykłe. A co powiecie o tych maluchach? Mają ledwie po 6 lat, ale to, co tu pokazują, jest zadziwiające. A wy potrafilibyście tak? Po ostrych włóczniach już pewnie nic was nie zaskoczy, ale spójrzcie na nich. Jaką trzeba mieć siłę, żeby jedną ręką przełamać kilka cegieł naraz? A co powiecie na rozbicie kamiennej płyty na plecach mnicha opierającego szyję o ostrą włócznię? Samo to już brzmi strasznie, ale wygląda jeszcze gorzej. A rozbijanie metalowych płytek na głowach? Ci mnisi z Shaolin nie są gorsi od innych. A na was co zrobiło największe wrażenie? Chcielibyście się czegoś nauczyć? Na pewno wiecie, że mnisi klasztoru Shaolin posiadają niewiarygodną siłę, potrafią mocno rzucać i są niesamowicie zręczni. Takie cechy mistrzowie wschodnich sztuk walki ćwiczą latami.
Na tym filmiku widzimy mnicha, który rzuca igłę w szkło tak mocno, że przebija je na wylot. A na tym igła przebija szybę i umieszczony za nią balon. Jeśli przyjrzycie się dokładnie, zobaczycie, jak precyzyjne i zręczne ruchy wykonuje mnich. Jeden z mistrzów sztuk walki wyznał, że osiągnięcie takiego poziomu umiejętności wymaga codziennych treningów przez kilkadziesiąt lat. Jeśli więc chcecie się nauczyć tej sztuczki, musicie mieć dużo cierpliwości i baloników. Ta sztuczka z pewnością wam się nie uda. Nie mam racji? Na filmiku młody mnich z klasztoru Shaolin pokazuje coś niezwykłego. Staje na palcu wskazującym prawej ręki. Nie przesłyszeliście się. Na jednym palcu. Na punkcie tego nagrania oszalał cały internet.
Oh my God! Wow!
Użytkownicy sieci nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. Sportowcy dziwili się sile mnicha, a wierzący byli zachwyceni siłą ducha młodego człowieka. Mnich wytrzymał w tej pozycji całe 10 sekund. Nie każdy może się pochwalić umiejętnością stania na jednej ręce, a z pewnością nikt nie utrzymałby ciężaru ciała na jednym palcu. Droga do opanowania sztuki walki klasztoru Shaolin i zostania mistrzem prowadzi przez wieloletni, trudny trening fizyczny. Żeby dostać się w szeregi tej starożytnej szkoły, trzeba pałać prawdziwą chęcią zostania uczniem i mieć niezwykłe predyspozycje. Do dziś w Shaolin odbywa się brutalna selekcja dzieci, które pragną poświęcić tej sztuce część życia, a być może i całe. Każdy mnich jest niezwykle zręczny i zwinny. To jedna z najważniejszych cech ucznia, który trafi za mury klasztoru. Przyszli mistrzowie codziennie ćwiczą gimnastykę, która jest podstawą do uprawiania sztuk walki. Tylko dzięki długiemu i trudnemu treningowi mnisi potrafią z łatwością przyjąć dowolną pozycję. Podstawą zajęć w Shaolin jest także trening, który kształci mnichów, aby byli silni nie tylko fizycznie, ale także duchowo. Codzienne ćwiczenia wpływają na szybkość i wytrzymałość uczniów w klasztorze. Bieganie po schodach jest jednym z podstawowych ćwiczeń przyszłych mistrzów. Mnisi chodzą też na rękach i utrudniają ćwiczenie dodatkowymi ruchami. A wy? Zdobylibyście się na taki wysiłek? Osobiście uważamy, że takie szkolenie nikomu nie zaszkodzi, a wy napiszcie swoje opinie w komentarzach pod tym filmem.
Popatrzcie, jak równo ćwiczą przyszli mistrzowie. Pełna synchronizacja. Wydaje się, że to jeszcze dzieci. Przyjrzyjcie się, jak dokładnie słuchają poleceń nauczyciela i jak pięknie i poprawnie starają się wykonywać wszystkie ćwiczenia. Możemy z całą pewnością stwierdzić, że ci mali mistrzowie odnaleźli swoje powołanie w życiu. Teraz mogą jedynie doskonalić umiejętności i wznosić się na kolejne poziomy opanowania sztuk walki. Umiejętności tego chłopca są po prostu niesamowite. Jakim cudem potrafi rozkroić kartami arbuza, a nawet wcale nie chude deski? Czy kiedykolwiek widzieliście coś podobnego? Założymy się, że tak samo jak my jesteście w szoku. Ten dzieciak kartami może nawet gasić świece. Czy to nie jest magiczna moc? Jak wam się to podoba? Chcecie nauczyć się kroić owoce na sałatkę bez użycia noża? Piszcie o tym w komentarzach pod filmem. Wiele osób uważa, że silne i dobrze rozwinięte mięśnie są kluczem do wygrywania walk. Ale inni twierdzą, że wcale niekoniecznie. Nie trzeba mieć ogromnej wagi, silnych ramion i mocnego uścisku, żeby znać techniki samoobrony. Wystarczy mieć dobre zdrowie, być wytrwałym i odpornym. Martin Ford, zawodowy kulturysta i prawdziwy gigant, nawet na tle najsłynniejszych atletów, wierzy, że z łatwością pokona najbardziej utalentowanego mnicha z Shaolin. Czy naprawdę mu się to uda? Mnich nie ma atletycznej budowy ciała, ale wcale nie jest gorszy od tego wielkoluda. Mnisi żywią się głównie pokarmami roślinnymi, czego nie można powiedzieć o atletach. Pomimo bezmięsnej diety mistrz z Shaolin czuje się świetnie i zawsze jest gotów do wyczerpujących treningów. Kolejną mocną stroną mnichów jest ich wytrzymałe ciało. Pamiętacie to ćwiczenie z włóczniami? Ogólnie rzecz biorąc, zarówno zawodowy kulturysta, jak i mnich Shaolin mają wiele zalet, ale oczywiście sami możecie zdecydować, kto jest silniejszy, bardziej wytrzymały, czy też po prostu bardziej wam się podoba. Uwierzylibyście, że zwykły człowiek potrafi wytrzymać w kotle z wrzącym olejem? Nie? No to popatrzcie. Pewien mnich z Tajlandii siedział na oczach wielu osób w kadzi z gotującym się olejem, nie odczuwając jednocześnie bólu. W ten sposób mnich pokazał ludziom moc swojej wiary. Po prostu niesamowite. Ale oczywiście znaleźli się tacy, którzy twierdzili, że to po prostu niemożliwe. Sceptycy są pewni, że do tej sztuczki użyto specjalnej kadzi. Niektórzy uważają, że olej w kotle wcale się nie gotował. Jeśli to prawda, to głupio i śmiesznie byłoby podziwiać tę sztuczkę.
Czy kiedykolwiek widzieliście człowieka biegnącego po wodzie? Ten młody człowiek zrobił wrażenie na wielu internautach. Pewien mnich z Shaolin ustanowił rekord, biegając po ułożonych na wodzie deskach na długości 125 metrów. Imponujące? Zaskakujące jest również to, że przed filmowaną próbą mnich wpadł aż 3 razy do wody. Czyli co? Czy to była dobrze wykonana sztuczka, czy jednak lata medytacji i koncentracji myśli i ciała? Wielu naukowców twierdzi, że zwykłe deski nie są w stanie utrzymać osoby dorosłej, nie wspominając już o przebiegnięciu po nich 125 metrów. Wydawałoby się, że każdy może powtórzyć taką sztuczkę, ale jak dotąd nikomu się to nie udało. To wszystko, przyjaciele.